Sobota, kiedyś tam luty, siódma rano, jakieś dwa trzy stopnie i startujemy pierwszą większą rajza w tym roku, czyli z gór na górka. Zapraszam. No, już jak jest w miejscowości Rudzica, czyli wyjazd z Bielska, wyszło słońce, dzisiaj się zapowiada super pogoda. No jest fest mocny wiatr, według meteo porywy około dwadzieścia pięć metrów na sekundę, czyli to już jest, to już jest tak jak teraz, bardzo dużo. Wiatr jest taki południowy, czyli na Góra Świętej Anny, bo tam jada, będzie z wiatrem, a potem zobaczymy. Z tym, że potem już ten wiatr ma trochę słabnąć. Ciach. No, także żegnamy się z górami. Tam kurde, o, zasypano szyndzielnia bodajże w chmurach. Tam jeszcze na szczytach śniegu dużo, a tu już wszystko topnieje. No, autostrada A osiemdziesiąt jeden. Moja ukochana droga, na której się wychowałem. Mamy prawie cztery stopnie. No i co? Jadymy teraz na Jastrzymbie. No i tu jadymy. Że tu chyba jeszcze nie skręcał w prawo. Pusta droga. Całkowicie. Jak na autostradzie. Uuu. Tak, jeżdżę w Jastrzębiu i trzeba sprawdzić, kaj zaś ta była droga na, na Świerklany, bo już nie pamiętam. <laughs> Kurczę, słońce by się przydało. Halo, halo. No, słońce trochę wyłazi. Tu się kończy Połomia. Tu zaraz będą Świerklany, droga dziewięćset trzydzieści. Hołda. Czyli są już my na pewno na Rychtyk Śląsku. A mi zostało pół godziny, żeby dojechać do Rybnika. Trochę się opierniczą, no ale filmy, zdjęcia, prawda. Ach. Miało być dziewiąta trzydzieści przy Bazylice, a jest dziewiąta trzydzieści dwa.
Rybnik. Mamy sześć stopni, czyli trochę się ociepliło. No a tutaj mamy całorocznie właśnie ocieplane, więc tutaj woda nigdy nie zamarza. Wow! Aż zdjęcie zrobię. No, tu już droga wyjazdowa z Rybnika, nowo e, przebudowano. Takie lotnisko, idzie powiedzieć. Tu już się zaczynają rudy. Tutaj robią kolejka wąskotorową. Także spoko. No, dawno żech tu nie jechał. A w tych okolicach ja zaczynał właśnie swoją karierę kolarską. <laughs> Bierawa, wyjeżdżam z Bierawy, to już jest województwo opolskie. No charakterystycznie tutaj właśnie na niektórych miejscowościach jest taki też odpowiednik w niemieckim języku. Jest to region rychtyk Górnego Śląska. Jedzie się fajnie, ten wiatr aż tak nie szaleje, ale jest taki właśnie południowo-zachodni. E, zobaczymy, jak będzie w drodze powrotnej. Ja już mam prawie sto kilometrów, a wedle G P S-u szczyt The Mount Annaberg będzie na około sto dwudziestym, ja wiem, trzecim kilometrze, tak mniej więcej. Myślę, że za jakąś godzina tam będę. Wszak czeka mnie niesamowita ściana płaczu. To jest opolski gigant, jedyna ściana w tym województwie. Idzie to Kędzierzyn-Koźle, wyjeżdżam już. Eee, nic tu nie widzę. Idzie to. Tu mamy jakiś kanał. Eee, nie pamiętam, jak się nazywa. Już jak był, kurde, w sklepie. Po Oshee, po banany. Czyli jakoś tak, że nie ma fanem Oshee, no ale to był jedyny sensowny wybór. Trzeba się naładować trochę energią. Piękno pogoda się robi. Jakoś pauza krótko, no tu już się zaraz zacznie, jest, zaraz będzie leśni-, leśnica i ten podjazd na ta ściana, muszę trochę odpocząć właśnie, się zmotywować, zmobilizować, psychicznie nastawić przede wszystkim. Nogi mnie trochę bolą, powiem wam, trochę nogi bolą, bo W tym roku, no na chwilę obecną już mam, nie wiem, może sześćset kilometrów. Grudzień to w ogóle była katastrofa. Listopad to też tam szału nie było. Także no czuję trochę już te nogi, wszak jest to pierwszy taki wysiłek wielogodzinny od bardzo długiego czasu. No i też dwa dni temu był ten wycisk ponadgodzinny na Zwifcie, nie? Także no trochę nogi czuć, ale jada, nie? Ale mimo, że tam właśnie się ładuje węglami, tutaj banany, jakieś tam kołoczki, w, w Rybniku pauza, w cukierni cztery kołoczki, w zasadzie dwa, trzy, dwa. I dwa ciasta francuskie, jeden jeszcze mam tutaj w kapsie w zadku. Także no ale nie ma tej takiej mocy, einfach, nie ma takiej rychtyk mocy, ale ja dopiero robię forma, ma być na lipiec, na sierpień, także jeszcze jest czas, jeszcze jest czas. No, prosto startowo, przed podjazdem, niecałe dziesięć kilometrów, już jest tutaj na horyzoncie. Tutaj te kominy, jada genau z wiatrem. Nic nie czuję wiatru. Tu chyba jakiś kolarz jedzie, ale tam jest ta ściana. Jeszcze, że w lutym, no ogólnie w zima na nia nie podjeżdżał, także zobaczymy, jak to tam wygląda w zima. Ale wieje, teraz na postoju to czuć, z jakim mega wiatrem ja przed chwilą jechał. A to był chyba taki poryw. Masakra. Nie wiem, jak tu będzie widać ta góra, ale kurczę wieje. Będę myślał, jak wracać do Bielska. Wow. No i taki, taki to mamy krajobraz. Same niziny, płaskości masakrycznie dużo i taki rodzynek na horyzoncie. Daj mu trzy! <laughs> Zaczynamy podjazd na ściana. Tutaj mamy cztery godziny szesnaście i sto dziewiętnaście, sto dziewiętnaście kilometrów było. Aż się zredukuje. <laughs> Pewnie będzie pod słońce. O, tu jeszcze lampy świecą. <laughs> Ale to jest ten pierwszy charakterystyczny winkiel. I tu już, tu już jest ten kolejny zakręt. Ładnie. No i mamy Góra Świętej Anny. Tu jeszcze będzie ten jeden krótki podjazd. Jakiś. O, tu trzeba uważać. Akumulatora mi pokazuje sześćdziesiąt siedem procent. Zobaczymy, wiele będzie w realu. Bo ostatnio było też tyle samo, a potem po trzech minutach już zgasło. No i co jest? Annaberg w śniegu. Słoneczko, mocny wiatr. Tak to tu wygląda. No już tu był multum razy, ale w śniegu chyba jeszcze nie. <laughs> No i rowerek. No i co by tu więcej powiedzieć? Eee, nie będę wracał tą samą trasą. Pojada tutaj na Gliwice i potem tam jakaś pod, nie wiem, Żory, Pszczyna, coś takiego. No, bo muszę do Bielska jechać. I tyle no. Jedziemy, bo zima. <laughs> No i mamy prosto województwo, wojewódzko czterysta chyba dwadzieścia sześć. Strona Kędzierzyna. Potem odbija na Gliwice. No i zadecyduję, czy będę wracał osiemdziesiąt kilometrów pod zimny wiatr, czy może ten wiatr jakoś zelżeje. No zobaczymy. O, teraz mi akumulator pokazuje sto procent. Nie wierzę w to. Nie, nie ogarniam, o co chodzi w tym wskaźniku e, e, stanu naładowania akumulatora. Nie ogarniam. Ale dobra. Jada z Kędzierzyna takim objazdem, w zasadzie najkrótszą drogą na Kotlarnia i potem droga na Gliwice. Teraz jada na południe i, i tu ten wiatr już tak nie wieje. Więc jakby to się tak utrzymało, to by do Bielska wracał. <laughs> Ale zobaczymy, jak wyjadymy na otwartą przestrzeń. No. Uff.
Zarąbisty kołoczyk z cynamonem. Mm. Mamma mia! Pychota. O! Mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent aku. <laughs> Ja pierniczę. Telefon mi się rozładował. Zapisałem koniec śladu na Stravie w Pilchowicach, ale wracam do Bielska, także e, słoneczko jest, zachód słońca jest, niebo wyczyszczone, wiatr osłab i się jedzie na razie bardzo fajnie. E, mamy sześć stopni. No i co, ja teraz jadę tutaj na Knurów, droga dziewięć dwa jeden, zaraz kręcę na dziewięć dwa cztery na Żory, a potem już prosto na Pszczyna i jedyneczką na Bielsko. Jakby mi tutaj aku brakło, to już informuję. O. No i co? No jeśli chodzi o wiatr, rozegrałem to fenomenalnie od góry Świętej Anny, bo jechało się ogólnie dobrze. Ten wiatr zmienił kierunek na taki bardziej zachodni, czyli do Sośnicowic, tam pod Gliwice jechałem praktycznie cały czas w komfortowych warunkach. No i myślę, że teraz właśnie według meteo ten wiatr będzie słabny, więc będzie coraz lepiej, ale też będzie coraz zimniej, bez to trzeba zapierniczać. Mamy jakieś realne, no nie wiem, pięćdziesiąt kilometrów. Może być sześćdziesiąt pięć, czterdzieści pięć, no sześćdziesiąt kilometrów jeszcze będzie. Nic, jadymy. Naprawdę sympatyczny widok. Dawno nie jechał o zachodzie słońca. I to tak, tak czystym, takim pełnym, takim bezchmurnym. Pięknie. Na tle tego śniegu baja. No a mi się już tu na liczniku przed chwilą poczyta, po, pojawiła informacja, że low battery <laughs> do kompletu. To może ja sobie to teraz zapiszę, bo tu mam da... O, tu już mam osiemdziesiąt procent na kamerze. A tu jeszcze widać takie trzy wzgórza w Łaziskach, jak dobrze pamiętam, albo tam rejon Ornontowic. Takie bardzo Bardzo charakterystyczne e, hopki w tym rejonie, tak, Góra Świętej Anny. Yo. Czerwionka Leszczyny. Przystanek, ładuje się węglami, bo już mnie ścisko na żołądku. A, ale idzie to ogólnie dobrze. Idzie to ogólnie dobrze. Mamy pięć stopni. Szafna trasa. Będzie dobrze. Eee, no i co? Kurde, ale te koło zaś je uwalone. Ostatnio żech mył je we wannie pod prysznicem spa. Zaś udupczone. Chyba jeszcze gorzej jak wtedy. Masakra, nic. No jemy i jademy dalej. Będzie stacja paliw, to właśnie wbiją. Jakoś zapiekana kawa. To już będzie taki finalny posiłek do Bielska. Yo. No, tu mamy taką prawdziwą autostrada A jeden. A ja jak wjada do Pszczyny, to też pojada na autostradzie A jeden do Bielska, ale takiej bardziej rowerowej. Takiej, kaj wolno na rowerze jechać. Chociaż, jak widać, jest tutaj takie zarąbiste, chyba trzymetrowe pobocze. Więc jakby ktoś tutaj jechał rowerem, to myślę, by się nic nie stało. Gorzej właśnie wygląda sprawa, jak się dojeżdża do węzła i tam się już pobocze kończy. A ktoś by chciał jechać prosto na tym rowerze. Także no. Przez to nie wolno jeździć rowerem na autostradach. Także ja mam nadzieję, że tutaj szakal pojedzie. Ale chyba nic z tego, bo raczej w te rejony się tam nie wybiera, a dwa, coś tam musi rower poskładać na ten sezon. Droga dziewięćset trzydzieści pięć z Żor na Pszczyna. Jedzie się rewelacyjnie. Powiem wam, wiatr nie przeszkadza w ogóle. Jest kosa, po prostu noga już fajnie podaje. Wkręciła się, bo jeszcze na setnym kilometrze tam zamulało, ale teraz idzie bardzo fajnie. No jedynie przydałaby się druga pa para fuzekli, znaczy skarpet, ale ja to dojada już. Ua! Jedzie się wybornie, ale trzeba zatankować. Na sucho się nie da. <laughs> Podwójną moc lamp i wspomniano wcześniej rowerowo autostrada A jeden, czyli odcinek Bielsko-Pszczyna, na którym można jeździć rowerem. Ciekawostka jest taka, że od Pszczyny już w stronę tych, tam Katowic, to już rowerem nie wolno jechać, bo tam się po tym dalszym odcinku zaczyna już droga ekspresowo, no ale ona to tak jeszcze trochę kilometrów musi minąć od Pszczyny, zanim ta ekspresówka się zacznie. Przez to mnie to trochę dziwi, czemu tam jest zakaz, jak, jest, jak jeszcze jest dużo skrzyżowań, fajne pobocze, równe, no ale co poradzić, no. Ktoś se tak wymyślił. Ja generalnie zrobił pauzę na tej stacji. Tam bagietka, ciepło, herbata, pół godziny, tak żeby ogrzać stopy i teraz jest rewelacja. Tak stoję tutaj teraz i nie czuję w ogóle wiatru. Może jak pojada, ale generalnie nie widać, żeby na drzewach coś tam yy, tańczyło z gałęziami. Także jest spokojnie. Jest i wjazd do Bielska Białej krajową jedyneczką. No ona się już tu kończy. To już jest potem główna droga, a co idzie przez centrum. Bajunia, wiatr nie ma taki zły. No i co by tu powiedzieć, no. Na drodze pełno kulturka. Tu teraz mamy zjazd na ekspresówka. Tak to tu wygląda. Kierowcy dzisiaj bardzo kulturalni. Zero jakichś nieprzyjemnych sytuacji. I tak to jest głównie właśnie na jedynce. Tu jest kulturka. Tak uwalony, że masakra. A już jest czyściutki. Już z nim nie idę do wanny. <laughs>